Witam wszystkich. Dzisiaj mamy piątek, piękna słoneczna pogoda. Już tydzień urlopu minął. Został jeszcze jeden. Pokażę Wam moje asiorki z drugiej budy. Mam kilka pocztowych. Dokładnie dziesięć par. To są gołąbki różne. I zeszłoroczne, i dwuletnie, i trzyletnie. Tak. Nałożyłem sobie do odmiany. Przynajmniej z nimi jest taka wygoda, że co by się nie sparzyło, to nigdy jakiś poluch nie wyjdzie, ani żaden koczek. Pocztowy z pocztowym zawsze coś normalnego wyda, nie tak jak z białymi. Im więcej ras, tym większy problem. Kilka młodych na dach mi już wyszło. Młode są obrączkowane tegorocznymi obrączkami związkowymi. Nie, do związku się nie będę zapisywał, nie będę nimi lotował, po prostu sam dla siebie będę trzymał. Pokażę Wam może w gołębniku. Tu praktycznie wszystkie pary mają już jajka. Takie asiorki porosły. Tam już jest szymelki ocuj na nosie. O, kilka młodych. Tu mają jajka, tu mają jajka. Tu już drugie młode po nich ciągnę. O, tu ma jeszcze w samym narożniku białolotek z czerwoną. Tak do odmiany sobie puściłem tych pocztowych. O, tu jest młody czerwony w misce. Zaobrączkowany. A te maluchy, co one się tam pochowały tak? Także mówię wam, nagram. Pogoda jest fajna, słoneczna. O, asiorki moje.
Miałem na tej budzie białych puścić, ale stwierdziłem, że tych białych jest tak za dużo. Po prostu do odmiany pocztowych sobie nałożyłem. Za ławkę. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie boją się, łaskawe są. Chodź, chodź, chodź. Pocztowe zlatują, to białe aż wyłażą pod siaty wszystkie. Fajna pogoda na lot. Może się potem przyjadę z tymi białymi. Pozbieram to towarzystwo jeszcze. Troszkę im kilometraż się wydłuży. Zobaczymy. Coś tam jeszcze przepuszczę z nich. O, maluchy schodzą. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. No dobra. Taki filmik przy piąteczku. Do odmiany. O gołąbkach pocztowych. Pozdrawiam wszystkich.